Nieopowiedziana prawda o Duchu Świętym w drodze wiary. Zrozumienie roli Ducha Świętego w przezwyciężaniu grzechu jest kluczowe dla każdego wierzącego. Według Biblii Duch Święty nie jest pojęciem eterycznym, ale istotną częścią boskości, znaną jako Trójca. Według słów Jezusa, jak zapisano w Ewangelii Jana 14:26, lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imieniu moim, nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Ten fragment ukazuje dwie zasadnicze prawdy. Duch Święty ma odrębną osobowość w Trójcy i odgrywa znaczącą rolę w prowadzeniu i konfrontacji tych, którzy podążają za Chrystusem. Kim jest Duch Święty? Duch Święty, jako część Trójcy, uważany jest za jednego Boga w trzech osobach: Ojca, Syna, Jezus Chrystus i Ducha Świętego. Duch Święty jest tak boski i potężny jak Bóg Ojciec i Jezus Syn. Chociaż trudno to zrozumieć, Biblia ukazuje tę prawdę w wielu miejscach. Rola Ducha Świętego wykracza poza stworzenie i przenosi się do serca ludzkiego doświadczenia. Jest pomocnikiem, nauczycielem i pocieszycielem. Sam Duch świadczy wraz z Duchem naszym, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Żyd 8:16. Duch Święty umożliwia nam także prowadzenie życia, które podoba się Bogu, wydając owoce takie jak miłość, radość i pokój. Galacjan 5:22-23 oraz przekazując dary duchowe dla budowania Kościoła. 1 Koryntian 12:4-11. Grzech i Duch Święty. Grzech uniemożliwia nam słuchanie Ducha Świętego. Grzech powoduje więcej niż tylko łamanie zasad. Wpływa na szczególną więź między Bogiem a nami. Pomyśl o tym, jak wszystko zaczęło się doskonale w ogrodzie Eden, gdzie Adam i Ewa mogli spędzać czas z Bogiem jako przyjaciele. Kiedy zgrzeszyli, powstał problem, który spowodował, że ludzie oddalili się od Boga. Biblia wyraźnie pokazuje, jak grzech zmienił nasz sposób odczuwania i rozumienia Boga. Duch Święty, często określany jako tchnienie Boga, przenika życie wierzących w głęboki i subtelny sposób. Tak było w przypadku stworzenia człowieka w Księdze Rodzaju. Teraz ziemia była bezkształtna i pusta, a ciemność była nad głębiną, a Duch Boży unosił się nad wodami. RZ 1:2. Od początku obecny był Duch Boży, unoszący się nad bezkształtną pustką, która była symbolem boskiego potencjału i wpływu, przygotowującego do zaistnienia życia w całej jego pełni. Gdy nadeszły dni stworzenia, Bóg swoim słowem powołał świat do istnienia. Szóstego dnia wydarzyło się coś niezwykłego. Wtedy rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego do nas, aby panował nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym I bydłem nad wszystkimi dzikimi zwierzętami i nad wszystkimi dzikimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. RC 1:26. Widzimy tu zaimek w liczbie mnogiej my, który obejmuje Ducha Świętego, wskazujący na wspólny akt w stworzeniu ludzkości. Już sam początek grzechu spowodował natychmiastową przeszkodę, gdy Adam i Ewa zjedli z drzewa poznania dobra i zła, czego Bóg zabronił. Konsekwencje były katastrofalne. Po wypędzeniu człowieka umieścił po wschodniej stronie ogrodu Eden cherubiny i płonący miecz, który błyszczał na boki, aby strzegły drogi do drzewa życia. RDS 3:24. Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, zostali wypędzeni z pięknego ogrodu zwanego Eden. Nie chodziło tylko o odesłanie z jakiegoś miejsca. Stracili bliską i szczególną przyjaźń, jaką łączyli z Bogiem. To tak, jakbyś zrobił coś złego i czuł, że nie możesz już nawet spojrzeć komuś w oczy. Zrozumienie roli Ducha Świętego i wpływu grzechu jest niezbędne dla każdego wierzącego. Uznając przewodnictwo Ducha Świętego i starając się przezwyciężyć grzech, wierzący mogą utrzymać bliższą więź z Bogiem, przyjmując pomocnika, nauczyciela i pocieszyciela, którym jest Duch Święty. Jak było z nimi i z Bogiem, Izajasz 59:2 wyjaśnia to w ten sposób. Nasze błędy mogą stworzyć przepaść między nami a Bogiem, sprawiając wrażenie, jakby On ukrywał swoje oblicze i nas nie słuchał. Zatem grzech nie polega jedynie na łamaniu zasad. To jak budowanie wielkiego muru, który powstrzymuje nas od bycia blisko Boga i odczuwania Jego miłości i dobroci. W miarę postępów w narracji biblijnej staje się oczywiste, że grzech ma odrętwiający wpływ na sumienie. Nowy Testament również mówi o tym stępieniu sumienia. Przed śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa, przed śmiercią Jezusa, Duch Święty był postrzegany jako siła, która natchnęła proroków. Albowiem proroctwo nigdy nie wychodziło z woli ludzkiej, lecz prorocy, choć byli ludźmi, mówili od Boga pod natchnieniem Ducha Świętego. 2 Piotra 1:21. Była to obecność, która mogła ogarnąć ludzi, dając im moc i mądrość, jak to miało miejsce w przypadku sędziów, królów i proroków w Starym Testamencie. Ale niekoniecznie mieszkał w nich na stałe. Jezus przed swoim ukrzyżowaniem obiecał swoim uczniom, że Duch Święty przyjdzie, gdy ich opuści. W Ewangelii Jana 16:7 powiedział: ale zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, odchodzę dla waszego dobra. Jeśli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was, ale jeśli odejdę, wyślę mu dziadków.
Była to obietnica, że Duch Święty zostanie wysłany do wszystkich wierzących w postaci stałej obecności, a nie tylko tymczasowego daru dla niektórych osób. Duch Święty i Dzień Pięćdziesiątnicy. Po śmierci Jezusa w Jerozolimie wydarzyło się coś niezwykłego. Moment tak potężny, że zmienił bieg historii. Duch Święty wkroczył w dramatyczny sposób podczas Dnia Pięćdziesiątnicy. Nagle rozległ się szum z nieba, jakby gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. I ujrzeli coś, co wyglądało jak języki ognia, które oddzielały się od siebie. I stanęli na każdym z nich. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch pozwalał. Des 2:2-4. To wydarzenie zapoczątkowało powstanie Kościoła i szerzenie Ewangelii poprzez umacnianie wierzących. Niedługo potem Jezus wstąpił do nieba. Jego przyjaciele i naśladowcy zebrali się zgodnie z Jego poleceniem, czekając w Jerozolimie na wyjątkowy dar Ducha Świętego. Ta grupa około 120 wierzących, w tym apostołowie, zgromadziła się w jednym miejscu, zjednoczona w modlitwie i oczekiwaniu. Następnie, w dzień Pięćdziesiątnicy, żydowskie święto przypadające 50 dni po Paschy, oczekiwanie i modlitwa przekształciły się w cudowne wydarzenie. Nagle rozległ się szum, jakby silny wiatr z nieba, napełniający cały dom, w którym przebywali. Wyobraź sobie silny, wyjący wiatr, tak silny, że można było poczuć mrowienie na skórze, tak głośny, że wypełnił uszy rykiem. I wydarzyło się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Coś, co wyglądało jak płomienie lub języki ognia, pojawiło się i wylądowało na każdym z nich. Wyobraź sobie płomień migoczący i tańczący bez spalania, lądujący delikatnie na głowie każdej osoby. To był znak, coś widzialnego, co wskazywało na niewidzialną rzeczywistość. Sam Bóg ich w tym momencie dotykał. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. To było tak, jakby niewidzialna siła wdarła się w ich istotę, wzmacniając ich od środka. Zaczęli mówić w różnych językach, których wcześniej nie znali, ponieważ pomógł im w tym Duch Święty. A gdy to się rozniosło, zebrał się tłum i pomieszał się, bo wszyscy słyszeli, jak mówili w jego własnym języku. Destyk 2:6. Na to święto ludzie z całego świata przybyli do Jerozolimy i byli zdumieni.
Każdy słyszał, jak wierzący rozmawiali w swoim ojczystym języku. To było cudowne. Ogłaszali cuda Boga, dzieląc się potężnymi czynami, których dokonał. I każdy mógł to zrozumieć w swoim własnym języku. To było tak, jakby boska ręka zjednoczyła serca ludzi różnych narodów poprzez to nadprzyrodzone wydarzenie. Niektórzy ludzie nie traktowali wierzących poważnie. Myśleli, że zachowują się głupio, bo wypili za dużo wina. Ale Piotr, jeden z najlepszych przyjaciół Jezusa, wstał wraz z resztą specjalnych pomocników Jezusa i zaczął przemawiać do tłumu. Był naprawdę odważny i mówił tak, że każdy mógł go zrozumieć. Powiedział im, że ta niesamowita rzecz, która się dzieje, jest dokładnie taka sama, jak Joel, człowiek, który dawno temu wypowiedział słowa Boże, miał się wydarzyć. I stanie się w dniach ostatecznych, mówi Bóg, że wyleję z mojego ducha na wszelkie ciało, a wasi synowie i wasze córki będą prorokować, wasi młodzieńcy będą mieli widzenia, a wasi starcy będą mieli sny. Detykan 2:17. Piotr opowiedział im o Jezusie, o tym, jak został ukrzyżowany i zmartwychwstały oraz że Bóg uczynił go Panem i Chrystusem. Ludzie byli załamani, głęboko poruszeni przekonaniem Ducha Świętego i pytali, co powinni zrobić. Odpowiedź Piotra była jasna: nawróćcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. DST 2:38. Tego dnia około 3000 osób poważnie potraktowało przesłanie Piotra, przyjęło chrzest i dołączyło do grona wierzących. To był początek nowej wspólnoty, Kościoła wzmocnionego Duchem Świętym. Zaczęli okazywać nowy, potężny rodzaj miłości i hojności, który przyciągnął o wiele więcej ludzi do naśladowania Jezusa. To wydarzenie, moc Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy, było iskrą, która rozpaliła płomień pierwotnego Kościoła, który po dziś dzień płonie na całym świecie. Pokazał, że Boża obecność i moc nie ograniczają się do jednego miejsca czy jednej osoby, ale wylewają się na wszystkich, którzy wierzą. Obietnica ta pozostaje aktualna do dziś. Duch Święty i prowadzenie życia, które podoba się Bogu. Duch Święty jest niezbędny, aby prowadzić życie, które podoba się Bogu. Duch Święty uzdalnia nas do czynienia dobra i unikania zła. Duch Święty jest także pieczęcią naszej relacji z Bogiem, gwarantującą nasze dziedzictwo jako dzieci Boże w przyszłym zmartwychwstaniu. Efezjan 1, 13, 14. Kiedy zastanawiamy się, jak konkretne grzechy mogą utrudniać nam usłyszenie Ducha Świętego, Niezwykle istotne jest zrozumienie, że Duch komunikuje się z otwartym, pokutującym sercem, zgodnym z wolą Bożą. Oto zestawienie tego, jak pewne grzechy mogą utrudniać tę komunikację. Niewyznany grzech. Niewyznany grzech tworzy barierę między nami a Bogiem. Przykłady biblijne, takie jak król Dawid w psalmach, ilustrują wpływ niewyznanego grzechu na więź z Bogiem. Zatwardzenie serca. Ciągły grzech może prowadzić do zatwardzenia serca, utrudniając odczuwanie przekonania i słuchanie przewodnictwa Ducha Świętego. Zaniedbywanie Słowa Bożego. Ignorowanie nauk Biblii może przytępić nasze duchowe zmysły, czyniąc nas mniej podatnymi na natchnienie Ducha Świętego. Zrozumienie tych barier i dążenie do ich pokonania poprzez pokutę i szczere pragnienie dostosowania się do woli Bożej jest niezbędne do utrzymania bliskiej relacji z Duchem Świętym. Uznając ważną rolę Ducha Świętego i zajmując się grzechem w naszym życiu, możemy mieć pewność, że pozostaniemy wrażliwi na Jego przewodnictwo i w pełni doświadczymy przemieniającej mocy obecności Boga w naszym życiu. Dawid mówi: kiedy milczałem, kości moje trawiły moje jęki przez cały dzień. Psalm 33. Dawid czuł się uwięziony w swoim życiu duchowym, ponieważ nie przyznał się do swojego błędu i nie dawało mu to spokoju wewnętrznie. Jan pisze: jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam je i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. 1 Jana 1:9. Spowiedź i pokuta to akty odwrócenia się od grzechu i zwrócenia się do Boga, otwierające drogę Duchowi Świętemu do przemówienia. Duma. Król Saul był typowym przykładem króla, którego duma stworzyła barierę między nim a Bogiem. W pierwszym księdze Samuela 15 Saul bezpośrednio sprzeciwił się Bogu, oszczędzając najlepsze bydło Amalekitów. W konfrontacji z prorokiem Samuelem początkowe zaprzeczenie Saula ujawniło jego dumę w sercu, co ostatecznie doprowadziło do odrzucenia go jako króla. Ta historia ilustruje, jak pycha może prowadzić do duchowej głuchoty. Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym zaś okazuje łaskę. Jakuba 4:6. Pycha może uniemożliwić nam usłyszenie tego, co Duch Święty chce nam powiedzieć, ponieważ sprawia, że myślimy, że jesteśmy ważniejsi niż w rzeczywistości i że wszystko możemy zrobić sami. W końcu wierzymy, że nasze własne pomysły są lepsze niż rady Boga. Gorycz i brak przebaczenia.
Jezus opowiada historię sługi, który otrzymawszy przebaczenie dużego długu, nie chce darować małego długu zaciągniętego przez innego. Przypowieść kończy się wydaniem bezlitosnego sługi strażnikom więziennym na tortury, dopóki nie zapłaci wszystkiego, co był winien. MT 18:34. To ilustruje duchowe więzienie, jakie towarzyszy nieprzebaczeniu. Trzymanie się goryczy i nieprzebaczanie innym może zakłócać działanie ducha w nas. Jak mówi list do Efezjan 4:31-32. Pozbądźcie się wszelkiej goryczy, gniewu i gniewu. Bądźcie dla siebie dobrzy i miłosierni, przebaczając sobie nawzajem, tak jak i Bóg przebaczył wam w Chrystusie. Przywracanie zdolności słyszenia Ducha Świętego. W dzisiejszym świecie delikatny szept Ducha Świętego może zostać stłumiony. Przywrócenie umiejętności słuchania tego boskiego przewodnika często wymaga powrotu do podstawowych zasad. Pokuty, przebaczenia, pokory, posłuszeństwa i wspólnoty. Pokuta to potężny akt, nie tylko żal z powodu błędu, ale zdecydowana zmiana kierunku. W Dziejach Apostolskich 3:19 czytamy: Dlatego pokutujcie i nawróćcie się do Boga, aby wasze grzechy zostały zmazane, a od Pana nadeszły czasy ochłody. To odświeżenie mówi o odnawiającej mocy pokuty. Oczyszcza sumienie i odblokowuje kanały do Boga. Uznając swoje grzechy i decydując się na odwrócenie się od nich, skutecznie usuwamy gruz, który zatyka nasze duchowe uszy. Przebaczenie. Dążenie do przebaczenia jest centralnym punktem chrześcijaństwa, zakorzenionym w modlitwie pańskiej. Odpuść nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym dłużnikom. Maton 6:12. Aby usłyszeć Ducha Świętego, musisz szukać u Boga przebaczenia swoich grzechów, boskiego resetu, który przywraca duchową harmonię. Co więcej, równie ważne jest szukanie przebaczenia od tych, których skrzywdziliśmy. Jak napisano w Ewangelii Mateusza 5:23-24. Jeśli więc ofiarujesz swój dar przy ołtarzu i tam przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw swój dar tam przed ołtarzem. Najpierw idź i pojednaj się z nimi. Potem przyjdź i złóż swoją ofiarę. Pojednanie z innymi tłumi hałas poczucia winy i konfliktu, czyniąc głos Ducha Święty bardziej dostrzegalny. Pokora i posłuszeństwo. Bycie pokornym jest jak posiadanie dobrej gleby, na której może rozwijać się zdolność wchłaniania i wzrastania na podstawie doświadczeń duchowych. Jakuba 4:6 przypomina nam, że Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym zaś okazuje łaskę. Osoba pokorna chętniej stosuje się do wskazówek, a kiedy robimy to, co nam każą, lepiej słyszymy, co Bóg chce nam powiedzieć.
Owce moje głosu mojego słuchają, ja je znam, a one idą za mną. Jana 10:27. Kiedy poddajemy naszą wolę woli Boga, nie tylko słyszymy Jego głos wyraźniej, ale jesteśmy także upoważnieni do podążania za Nim. Społeczność i odpowiedzialność. Żaden wierzący nie jest wyspą. Jesteśmy powołani do życia we wspólnocie. Galacjan 6:2 zachęca wierzących, aby jedni drugich brzemiona nosili i w ten sposób wypełnicie prawo Chrystusowe. Społeczność zapewnia odpowiedzialność, zapewniając, że pozostajemy na ścieżce prawości. Kiedy zbłądzimy, brat lub siostra w Chrystusie może nas delikatnie poprowadzić z powrotem, upewniając się, że nasze życie duchowe pozostanie niezakłócone. List do Hebrajczyków 10:24-25 podkreśla wagę tej społeczności. I zważajmy jedni na drugich, aby zachęcać się jedni drugich do miłości i dobrych uczynków. Nie zaniedbując wspólnych spotkań, jak to niektórzy mają w zwyczaju, ale zachęcajmy się nawzajem, a wszyscy tym bardziej, gdy widzicie, że dzień się zbliża. Krótko mówiąc, aby przywrócić zdolność słyszenia Ducha Świętego, należy odwrócić się od grzechu i zwrócić się do Boga, pokuta, naprawić sytuację wobec Boga i innych, przebaczenie, przyjąć postawę pokornego posłuszeństwa, pokora i posłuszeństwo, i podążanie razem z innymi, którzy sprawią, że będą wierni swojemu powołaniu, wspólnota i odpowiedzialność. W miarę wykonywania tych kroków statyka życia znika, a cichy, cichy głos Ducha Świętego staje się wyraźną, prowadzącą obecnością. Jeśli naśladujemy Boga, koniecznie musimy wiedzieć, w jaki sposób złe postępowanie może uniemożliwić nam usłyszenie Bożych wskazówek. Czynienie złych rzeczy jest jak wielki mur, który uniemożliwia nam zbliżenie się do Ducha Świętego. To tak, jakby wokół ciebie było tyle hałasu, że nie słyszysz, jak ktoś próbuje do ciebie szeptać. Biblia wyjaśnia to w ten sposób. Wasze występki spowodowały rozłam między wami a waszym Bogiem, a wasze grzechy sprawiły, że zakrył przed wami swoje oblicze, tak że was nie słyszy. Izajasz 59:2. Zaproszenie do przeanalizowania własnego życia nie powinno być ciężarem, ale procesem wyzwalającym. Jak radził apostoł Paweł, badajcie samych siebie, czy trwacie w wierze, doświadczajcie siebie. 2 Koryntian 13:5. Regularna samoanaliza jest zdrową dyscypliną duchową, która może zidentyfikować i wyeliminować grzechy, które uciszają głos Ducha Świętego. Ale przesłaniem tutaj nie jest tylko samoanaliza i uświadomienie sobie błędów. Jest to przede wszystkim nadzieja, gdyż nasz Bóg jest źródłem nieustannej łaski.
Jego miłość nie cofa się przed naszymi brakami, ale wyciąga rękę z czułą obietnicą przebaczenia i odnowienia. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam je i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. 1 Jana 1:9. To oczyszczenie nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłą ofiarą dla wszystkich, którzy szczerze pragną połączyć się z Duchem Świętym. Trzymajmy się tego szczególnego daru i pozwólmy, aby pomógł nam wrócić na właściwe tory w naszym duchowym połączeniu. To tak, jakbyśmy tańczyli z Duchem Bożym, słuchając delikatnych szturchnięć, które nas prowadzą. Jezus powiedział: będę prosić Ojca, a da wam innego Pocieszyciela i będzie z wami na wieki. Jana 14:16. Oznacza to, że zawsze mamy pomoc na naszej drodze, aby słuchać i pozostać blisko Ducha Świętego, nawet gdy popełniamy błędy. Ogólnie rzecz biorąc, Duch Święty jest wzmacniającą obecnością Boga, dającą nam siłę, mądrość i przewodnictwo, których potrzebujemy, aby prowadzić życie, które oddaje Mu cześć. Jest boskim pomocnikiem dostępnym dla wszystkich, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa i przyjmują Go jako swojego Pana i Zbawiciela. Módlmy się. Ojcze Niebieski, w ciszy tej chwili przychodzimy przed Ciebie, szukając delikatnego szeptu Twojego Ducha Świętego. Zdajemy sobie sprawę, Panie, że czasami nasze czyny, słowa i myśli tworzą barierę dla spokojnego, prowadzącego głosu, który w nas umieściłeś. Wyznajemy, że nasze grzechy, te chwile słabości i celowego wycofania się, osłabiają tętniącą życiem więź z Tobą, której tak pragniemy. Spraw, abyśmy usłyszeli i odczuli Twojego Ducha Świętego. Chcemy czuć, jak popycha, znajdować w nim pocieszenie i iść tam, gdzie nas prowadzi. Wiemy, że kiedy popełniamy błędy lub angażujemy się w złe rzeczy, trudno jest poczuć i usłyszeć Ducha Świętego. Prosimy Twoją dobroć, aby nam przebaczyła, oczyściła nasze serca i sprowadziła nas z powrotem na właściwą drogę. Pomóż nam przestać czuć się winnymi, uwolnić się od gniewu, przełamać dumę i przestać się oszukiwać. Zamiast tego proszę, daj nam siłę, abyśmy byli pokorni, akceptowali nasze błędy i zdecydowali się żyć w dobroci Twojej miłości. Pobłogosław nas, abyśmy potrafili dostrzec różnicę pomiędzy hałasem świata a cichą radą Ducha Świętego. Obyśmy nauczyli się milczeć, cierpliwie czekać na Jego przewodnictwo i działać z odwagą i wiarą.
Duchu Święty, przyjdź i ponownie bądź częścią naszego życia. Daj nam zrozumienie, wprowadź pokój w nasze serca i daj nam odwagę, abyśmy żyli w sposób ukazujący dobroć i troskę Boga. Jesteśmy Ci bardzo wdzięczni, Boże, za to, że zawsze jesteś z nami, za szczególny dar Twojego Ducha i za Twoją miłość, która nigdy się nie poddaje, nawet gdy popełniamy błędy. Prosimy o to i odnajdujemy nową nadzieję w cudownym imieniu Jezusa. Amen.